Dzień dobry, witajcie drodzy pasiecznicy, nie tylko pasiecznicy w mojej pracowni, <laughs> rzekłbym florystycznej albo jakiejś takiej półpasiecznej, bo nawaliło śniegu, a tu jest przyjemnie, nie wieje, na głęb nie pada, więc można sobie spokojnie coś porobić. Mam tu względem tego plany, ale nie dzisiaj o tym. Dzisiaj opowieść o tym, co działo się pół roku temu i tam widać efekty, mianowicie studnia abisynka zabezpieczona przed mrozem. No do pewnego momentu ten brak wody jakoś tam, wiecie, nie przeszkadzał mi tak bardzo, no bo wybieram tu rośliny, które mogą sobie poradzić same, nie, nie udziwniam tam, wiecie, jakichś egzotycznych gatunków tutaj nie wprowadzam. No ale ten rok, jak pamiętacie, był pod tym względem okropny. Susza była masakryczna, to było wszystko suche, trawa była dosłownie żółta, co będzie widać na późniejszych filmach. A ja właśnie w tym roku zawziąłem się i postanowiłem wykopać studnię, tak więc okoliczności były wyjątkowo dobre, bo była taka susza, że nie można było mówić, tutaj wiecie, o jakiejś tam fałszywej wodzie, która gdzieś tam podchodziła. Bo jak wiecie, w momencie, kiedy wsadzałem ziemiankę, przyjechała koparka, wykopała no metr, półtora metra może i oprócz tego, że piasek, glina, to po prostu woda zewsząd wyciekała. To się działo w kwietniu, więc ja zachęcony tym jakby stwierdziłem, że wodę tutaj szybko da się załatwić. No i z pomocą przyjechał mój wujek, który nam na swoim koncie ma już kilkanaście studni, a wierci to za pomocą motopompy, czyli wiecie, mauser pełny wody, motopompa, szpilka. I generalnie rzecz biorąc, w normalnych warunkach, tak jak mój wujek był przyzwyczajony, to się w parę minut ma się wywierconą studnię, jeśli jest woda, to dobrze, jeśli nie, to się próbuje dalej. I jemu to się zawsze dobrze udawało. No i ja też byłem zachęcony tym wszystkim, tutaj go zaprosiłem, przyjechał, mauser pełny wody, pierwszy odwiert, drugi, trzeci, czwarty. No ale wody nie było. Oprócz tego praca niezwykle mozolna, bo ta glina tutaj no nie dawała się wypłukać, więc wiecie, po prostu tę szpilkę trzeba było wpychać na chama dosłownie i tak dalej. Od dwóch metrów już był problem, a do czterech to po prostu męczarnia. No ale nic z tego, wody nie było. Tak więc trzeba było trochę przestawić plany i dozbierać kasy, posprzedawać miodu, znaczy się, no i wiecie, zaprosić tutaj człowieka, który wierci głębinówki. No ale okazało się, że ten gość, który tutaj u nas wierci, powiedział, że no nie przyjedzie, bo w ogóle on wie o tym, że tutaj ta połać nasza i tam wymienił kilka wsi. To są po prostu takie, jak mniej więcej ja wiedziałem, czyli glina, piasek i zero wody. On próbował tutaj wiercić, mówi, że wody nie ma. Dopiero gdzieś na trzydziestu metrach można się spodziewać i dał mi namiar do gościa, który wierci do pięćdziesięciu metrów. No więc trzeba było jeszcze więcej pieniędzy uzbierać, no bo wiadomo, to już poważna sprawa, ale no cóż, zawziąłem się na tą wodę i tyle. W międzyczasie jednak, zupełnym przypadkiem, za sprawą urządzenia, które wam tutaj pokażę,
Przed sobą teraz przybliżacie swoje dłonie, na chwilkę się Próbujecie oderwać od problemów i uwaga, zaczynamy tą energetyzację.
To tak, żeby powspominać lata dziewięćdziesiąte i energetyzowanie wody przez Zbyszka Nowaka, <laughs> ale faktycznie skonstruowaliśmy to urządzenie oparte na kosmicznej technologii i zadziałało. Odkryliśmy, że tam właśnie przy tym oczku wodnym, no ewidentnie te druciki się krzyżują, jeśli się tam idzie. Ja to wiecie, śmiałem się z tego na początku, ale kiedyś tutaj przy okazji ogniska dałem to moim kolegom, wszyscy chodzili, nie było zaznaczone, gdzie ma być ta studnia i wszystkim w tym miejscu się te druty skrzyżowały. Jeden mój kolega wręcz, Marcinek, którego tu pozdrawiam, to nie mógł w to uwierzyć i krążył tutaj, z różnych stron atakował, ale jakby nie było, druty ciągle się krzyżowały. Tak więc po tym odkryciu, zachęcony, porozmawiałem z moim takim kolegą, zresztą też już teraz pszczelarzem, Wojtkiem, który przy okazji tego, że zajmuje się milionem rzeczy, to jest też i geologiem i ma taki sprzęt, który wam tu właśnie prezentuję, to się nazywa R K S. No wiadomo, tutaj w tym okienku pokazują się próbki ziemi, którą się akurat tam przebija i można wnioskować, co tam jest. Bardzo fajna rzecz, to się na, nakłada na młot udarowy, więc wypożyczyłem młot udarowy, sprzęt od Wojtka, no i dzida. I co się okazało, że w tamtym miejscu, gdzie jest teraz studnia, na cztery i pół metra jest dosłownie pół metra żwirku, ale żwirku pięknego i mokrego. Tak więc R K S wykazał, że jest tam woda. I za sprawą takiego ręcznego świdra i przedłużek dobiliśmy do sześciu metrów. No i posłuchajcie tego. Tu jak widzicie był taki sączek włożony na końcu, zakończony taką tą studniarską siatką chyba, czy czymś takim. Ale no tutaj było ryzyko, że to się wszystko obsypie, chociaż naokoło glina, to trzeba było to zabezpieczyć. Tak więc ja zastosowałem rury o średnicy szesnaście. Te rury są to trzy odcinki dwumetrowe, z tym, że trzy metry ostatnie są nawiercone, żeby woda mogła wpływać. Rura każda jest znitowana z następną, tak żeby mógł to kiedykolwiek sobie wyciągnąć, jeśli będzie taka potrzeba. Na końcu jest, wiadomo, ta osiemdziesiąt centymetrów takiej siatki studniarskiej nabitej na rurę P trzydzieści dwa, zwykłej takiej. Zawór zwrotny, no i tyle, i do góry do abisynki. No i ku uciesze mojej, po tej całej batalii, która trwała dość długo i była pracochłonna, to wiecie, wiercenie tym świdrem, świder miał średnicę dwadzieścia centymetrów. To był naprawdę problem, ciężko to szło, no ale jakoś tam poszło. Generalnie pracy w bród, ale sukces, bo jest woda. Można napompować spokojnie całego Mausera. Ja, ja tu do pewnego momentu miałem pompę elektryczną, ale w tym momencie mam już abisynkę, nie muszę tutaj, wiecie, rozciągać kabla, agregatu i tak dalej. Podchodzę, pompuję i tyle. Rura jest zaślepiona na głucho, tam tylko wchodzi ta rurka mniejsza trzydzieści dwa, żeby, wiecie, jakaś żadna mysz, gangrena, dżuma się nie dostała do środka. No oczywiście dostęp jest, żeby tam w razie czego wsypać trochę wapna. Tam się tym za bardzo nie przejmuję, bo to wiecie, jest tylko woda do podlewania, to nie jest głębinówka. Dzięki temu, że to się pojawiło, pojawiają się też nowe plany. Znienacka stało się tak, że tutaj powstał ten tunel. W tunelu coś zapewne będę uprawiał.
Tu mam jakieś tam, wiecie, pierwsze e, zaczątki z tego roku. Astry, słonecznice, żagwin, jakiś tam bluszcz. No takie, wiecie, ni to miododajne, ni miododajne, generalnie jakieś tam sympatyczne roślinki. Mam nadzieję, tego będzie więcej, oczywiście na ile pozwoli czas. Tutaj też zaopatrzyłem się nieco w jodłę, no bo nie mam tego, wiecie, ulubionego mojego czarnego miodu, tak więc co, idę w jodłę, <laughs> obsadzam pasiekę jodłą i kręcę spać. To oczywiście żart, ale jodłę w doniczkach mam rzeczywiście. Już niedługo będę waszym dostawcą <laughs> drzewek bożonarodzeniowych. W tym roku jeszcze jednak muszę odmówić, bo są <laughs> za małe. Tak więc wiecie, yy, cieszy mnie to wszystko, że to się udało. Yy, czekam już na tę wiosnę, żeby zacząć pompować. Spodziewam się, że na wiosnę powinno to ładnie ruszyć. Wiadomo, trzeba będzie używać, trzeba będzie pompować, żeby to rozhulać, żeby zrobiła się bańka, która będzie się napełniała wodą. Rura jest obsypana naokoło żwirem, żwir na full. Taka metoda, bym powiedział, półchałupnicza, błędy na pewno się zdarzały, no ale tutaj, wiecie, zrobiliśmy tak, jak pozwalała nam natura, no i jakoś się udało. Ja to zrobiłem taką metodą gospodarczą, wiecie, my wam, wy nami, <laughs> jakoś to poszło, tak więc udało się i może wam się też się uda. Teraz takie tematy są popularne, coraz więcej ludzi szuka wody, szuka ziemianki i tak dalej, więc śmiało, zapraszam do kontaktu i tyle. Tak więc cóż, dziękuję wam za uwagę, jesteśmy tradycyjnie w pogłębionym intaczu, trzymajcie się, do usłyszenia.